Witajcie w serii Piątkowe Piątki, gdzie omawiamy różne tematy w pięciu punktach. Dzisiaj opowiem o pięciu strojach, które ostatecznie porzuciłem. Ja jestem Wojti, a to jest kanał Wi Cosplay. Na sam początek jeden z moich pierwszych planowanych cosplayów, czyli Lau z serii Kuroshitsuji. Jak już wcześniej wspominaliśmy, zanim powstało Wi, byłem częścią grupki znanej jako Lacrimosa Cosplayers. Nazwa wzięła się od tytułu piosenki zespołu Kalafina, która jest soundtrackiem do serii Kuroshitsuji. No i jako że akurat mieliśmy hype na tą serię, to postanowiliśmy zrobić z niej cosplay. Mój wybór padł na Laua, ponieważ akurat byliśmy po cosplayu z Shaman Kinga i miałem baletki po cosplayu Rena, a tak naprawdę wydawał mi się taki w moim stylu, ciężko mi określić dokładnie dlaczego. Poza tymi baletkami miałem na niego kupione matsy i to było dosyć spore wyzwanie, żeby znaleźć akurat matsy w takim kolorze, w jakim on ma strój. I powód, czemu go porzuciłem, jest taki, że kilka osób z grupki, w tym również ja, po prostu nie mogły jechać na konwent i ostatecznie grupka składała się z jakichś dwóch osób. Bo wiecie, początki cosplayu są takie, że kiedy rodzice mówią Wojtek, nie pojedziesz na żaden konwent, to Wojtek po prostu nie jechał na konwent i to było dosyć smutne, ale na szczęście ten etap mam już za sobą. Kolejnym cosplayem jest Finn Barefoot z bijatyki Battle Arena Toshinden cztery na PlayStation. Jak widzicie, ten strój nie należy do jakichś mega skomplikowanych. Głównie spodnie, bransolety, kilka bandaży, naszyjnik i włócznia. Część z tych rzeczy już miałem zrobione. Ten strój, podobnie jak poprzedni, robiłem razem z Lacrimosą, a powód, czemu w sumie z niego zrezygnowałem, jest dosyć komiczny, bo wykroiliśmy spodnie, zszyliśmy je na maszynie i kiedy je przymierzyłem, to okazało się, że są za ciasne. I problem był taki, że ani nie mieliśmy materiału, żeby te spodnie uszyć na nowo, ani nie mieliśmy pieniędzy, żeby kupić te materiały, więc yy, szefowa grupki uznała, dobra, skoro mój strój w sumie nie wyszedł, to rezygnujemy z tej grupki, może kiedyś ją zrobimy, a może nie. No i ostatecznie olaliśmy to. Strój numer trzy, czyli Ezio Auditore z Assassin's Creed dwa. Byłem świeżo po skończeniu drugiej części na P C ta. W ogóle zabrałem się za to od dziwnej strony, bo najpierw zagrałem w trójkę.
potem w jedynkę i potem w dwójkę. Także ten. Fajna kolejność. Mega podobał mi się charakter Ezio i ten strój był takim must have'em, że po prostu muszę go zrobić i uznałem, że spróbuję. Jedyne, co miałem po dłuższym czasie, to kupiłem sobie na eBayu takie wysuwane gumowe ostrze i działało to na takiej zasadzie, że jak wcisnęło się przycisk, to to ostrze po prostu się stąd wysuwało. No i z kawałka styroduru zrobiłem taką klamrę, którą on ma na pasie i w sumie na tym się skończyło. Tak patrząc z perspektywy czasu, chyba rzuciłem się na głęboką wodę i trochę przeceniłem swoje możliwości, bo z wieloma rzeczami miałbym dosyć problem, na przykład z doborem odpowiednich materiałów, ponieważ te tkaniny, które oni mają, no, są dosyć szczegółowe. No i wiadomo, że po pewnym czasie im dłużej robicie jakiś strój, tym zdarza się, że hype na serię po prostu zaczyna opadać. No i tak było w tym przypadku, że no asasyni już mi się trochę przejedli i no w sumie tyle. Tak więc jeżeli lubicie jakąś serię, to postarajcie się po prostu przycisnąć i zrobić ten cosplay jak najszybciej, bo im dłużej z nim będziecie zwlekać, tym no może być wam ciężej go skończyć. Numer cztery, czyli terrorysta z C S G O. To były czasy pierwszych finałów I E M A w Katowicach i wtedy akurat zacząłem grać w Counter-Strike'a. Notabene mam w nim jakieś osiemset godzin i teraz jakby zabrałem się za Valoranta i mam nadzieję, że będę miał w nim drugie tyle przynajmniej. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowany strój, głównie pomarańczowa koszula, dżinsy, tam kilka dodatków i jakaś broń do tego. To, co miałem zrobione albo kupione do tego stroju, to przede wszystkim arafatka. Miałem replikę bomby z C S A i miałem dosyć sporo fanu, kiedy robiłem tą pakę. Miałem koktajle Mołotowa zrobione z takich zielonych butelek po cydrze. W ogóle nie wiem, czemu ubzdurałem sobie, że wypiję te butelki za jednym zamachem, żeby po prostu mieć te wszystkie Mołotowy zrobione w jednym dniu i na dłuższy czas miałem dość cydru. I w sumie to, co przyczyniło się do wybrania tego stroju, to dostałem od I na prezent taki karabin A S G. On przypominał M cztery od antyterrorystów. Raczej gdybym chciał mieć A K, to zrobiłbym to ręcznie. Raczej nie kupowałbym karabinu A S G, bo pewnie A K wychodzą dosyć drogo. No i niestety po jakimś czasie grupka się posypała. Niestety nie wszyscy mieli chęci, żeby podjąć się robienia tych strojów. Aczkolwiek, żeby moja praca nie poszła na marne, to wrzuciłem instanta terrorysty na Facebooka.
Raczej nie będę już wracał do tego stroju. Teraz z Iją bardziej fazujemy na Valoranta i mam nadzieję, że właśnie z tej serii w przyszłości będziemy mieli fajne stroje. No i na sam koniec coś nowego, bo jest to plan z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli strój Connora z Detroit Become Human. Dla tej gry ja postanowiła kupić PlayStation i zakochała się w postaci Hanka Andersona. No i postanowiliśmy zrobić duet Hank i Connor. Jeden z pierwszych filmów na naszym kanale dotyczą właśnie Detroit. Mamy między innymi recenzję diody L E D oraz Tyrium niebieskiej krwi w formie lemoniady. Do stroju Connora miałem opaskę na rękę. Zamówiliśmy również drukowany materiał na krawat i miałem taką prowizoryczną marynarkę, żeby mniej więcej wiedzieć, jak ten strój będzie finalnie wyglądał. Kombinowaliśmy z taką specyficzną czarną tkaniną w wypukłe trójkąty i przeszukaliśmy masę sklepów z tkaninami, próbowaliśmy ją również zrobić ze skóry, aczkolwiek polegliśmy, niestety nie udało nam się tego zrobić. No niestety czas płynął, hype na Androidów minął i niestety postanowiłem, że do tego stroju raczej nie będę wracał, ale mam nadzieję, że takich sytuacji będzie w przyszłości coraz mniej. I to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś plany, z których zrezygnowaliście, napiszcie koniecznie komentarz. Zapraszamy Was również na nasze socjalki, które są na dole. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie!